Postanowiłem spisać wojenne wspomnienia Morisa Goldnera, ponieważ zafascynowała mnie unikalność relacji między żydowskim nastolatkiem i czterdziestoletnim polskim bandytą. Niezwykłe było to, że ową więź zainicjował właśnie Jan Kopeć, imię i nazwisko zmienione. Przestępca o złowrogiej sławie, terroryzujący Małopolskę już przed wojną. Człowiek, po którym należało się spodziewać w najlepszym przypadku obojętności na los zabijanych Żydów. Na pewno nie zaś chęci niesienia pomocy. Swego rodzaju symbioza, jaka zawiązała się między tą niezwykłą dwójką, zaowocowała licznymi udanymi aktami sabotażu wymierzonymi w Niemców. Kopeć był mózgiem wszystkich operacji. Czasem także ubezpieczał Goldnera, który bez szemrania wykonywał polecenia bandyty. Bez Kopcia Morris, nazywany jeszcze wtedy Mońkiem, z pewnością nie przeżyłby wojny. Pisane mu było raczej zginąć z rąk nazistów, tak jak to się stało z resztą jego rodziny. Tymczasem stało się inaczej. Morris Goldner dokonał zemsty na mordercach. Przeżył wojnę i mógł opowiedzieć mi swoją historię. Wszystko, czego dokonał, nie udałoby się bez pomocy Jana Kopcia. W moim odczuciu obaj są bohaterami, choć każdy na swój sposób. Relacjonując ich historię, starałem się nie oceniać tego, co robili, ani przed wojną, ani w jej trakcie, ani też po wojnie. Spisywanie wspomnień Morisa i przeprowadzane w tym celu badania historyczne pozwoliły mi dogłębnie poznać zawiłości tamtych czasów, skomplikowaną sytuację społeczną i polityczną panującą w Polsce przedwojennej i okupowanej. Zdałem sobie w pełni sprawę z okropności, jakie musieli znieść Polacy. Po dziś dzień zauważam pewnego rodzaju zmowę milczenia, a co za tym idzie brak rzetelnej informacji na temat sposobów działania na terenie Polski głównych grup partyzanckich w czasie wojny. Nawet mój polski tłumacz i przewodnik ostrzegał mnie przed zbytnim zagłębianiem się w ten temat. Pracując nad książką, czułem się trochę jak detektyw, którego zadaniem jest wyśledzenie faktów wśród zalewu plotek. Spisując historię Mońka Goldnera, starałem się pozostać wierny prawdzie. Myślę jednak, że wiele spraw na zawsze pozostanie tajemnicą. Nie będziemy mogli powiedzieć, że mamy absolutną pewność co do przebiegu pewnych zdarzeń. Mam nadzieję, że prawdziwa historia duetu, który przetrwał piekło, oryginalny tytuł A Match Made in Hell, The Jewish Boy and the Polish Outlaw Who Defied the Nazis, porwie polskiego czytelnika tak samo jak mnie.
Przy okazji Hollywood rozważa nakręcenie filmu opartego na treści książki. Na razie nie wiem na ten temat nic więcej, ale wszyscy, którzy czytali Duet, zgadzają się, że jeśli film powstanie, będzie to pasjonujące widowisko. Główny bohater i narrator książki, Maurice Goldner, Moniek, do dziś dnia jest człowiekiem czynnym, zaangażowanym w życie społeczności miasta Chicago. Jego żona zmarła dwa lata temu.